Siemanko, czas na kolejny poradnik dla początkujących w Path of Exile 2. Dziś tematem przewodnim będzie pasywne drzewko umiejętności. Mam nadzieję, że ten materiał w jakimś stopniu rozjaśni Wam sposób działania drzewka, to w co powinniście inwestować na początku i w endgame'ie. Ja oczywiście zapraszam Was na streamy, które odbywają się codziennie na platformie Twitch w godzinach popołudniowych i przejdźmy już do samego materiału. Pamiętam czasy, kiedy ja zaczynałem swoją przygodę z Path of Exile. Było to co prawda PoE 1, ale jeżeli chodzi o drzewko umiejętności, nie różniło się ono zbyt wiele. I pamiętam moje pierwsze doświadczenie, może ktoś pamięta Ligę Synthesis w PoE 1. Wtedy właśnie zaczynałem swoją przygodę z Path of Exile. I pamiętam, jak po raz pierwszy dostałem pierwszego passive skilla do zainwestowania i otworzyłem drzewko. Miałem szczękę po prostu na biurku. Nie byłem w stanie wyobrazić sobie, czy będę kiedykolwiek w stanie ogarnąć to, jak drzewko pasywnych umiejętności działa. Po czasie oczywiście wszystko stało się intuicyjne i na tyle proste i zrozumiałe, że mam nadzieję, że dla Was również po tym materiale wszystko się rozjaśni. Jak się okazuje, w drzewku pasywnych umiejętności w PoE 2 jest ponad 1500 indywidualnych modyfikatorów, które są w stanie zmienić Waszą postać i wyskalować ją do endgame'u. Na szczęście każda klasa postaci drzewko pasywne zaczyna w innym miejscu. Jest to zrobione nie bez powodu, ponieważ tak jak w przypadku mnicha, którym ja gram, zaczynamy w prawym górnym rogu. To oznacza, że prawdopodobnie w tym miejscu będziemy mieli najwięcej nodek, które nas powinny interesować i które będą skalowały naszą postać. I tak też jest w rzeczywistości. Jeżeli chodzi o podział tego drzewka, wyobraźmy sobie, że jest to taka, można powiedzieć, pizza. I pizzę pokroilibyśmy sobie na 6 kawałków i z tych 6 kawałków będziemy sobie wybierać po jednym w zależności od klasy. I tak, jeżeli chodzi o podział tego drzewka, to na górze będziemy mieli skille przeznaczone dla wiedźmy, dla sorcerera. W prawym górnym rogu będziemy mieli monka, właśnie, czyli mnicha. Prawy dolny róg będzie przeznaczony dla rangera, dla łucznika. Sam dół, jeżeli chodzi o naszą pizzę, będzie przeznaczony dla mercenary i dla duelista. Tutaj będziemy szukać przede wszystkim notek na crossbowa, notek miecza, którego jeszcze nie mamy. W lewym dolnym rogu zaś drzewko przeznaczone jest dla marudera, dla warriora, a w lewym górnym rogu Intuicyjnie pozostał nam Templar oraz Druid, którego jeszcze nie mamy we wczesnym dostępie, jeżeli chodzi o Path of Exile 2. Podstawową jednostką na drzewku umiejętności są oczywiście atrybuty. Atrybuty pozwalają Wam korzystać z przedmiotów, pozwalają Wam korzystać ze skilli. No i teraz tak, jeżeli chodzi o klasę postaci, jest z góry przypisane, jakich atrybutów chcielibyście szukać. Jeżeli chodzi o mnicha, jest to inteligencja oraz dexterity. Jeżeli chodzi o, dla przykładu, mercenary, będzie to siła oraz dexterity. A jeżeli chodzi o na przykład sorcerera, będzie to inteligencja w głównej mierze. I tak, jeżeli chodzi o rozdawanie tych drzewek, musicie po prostu śledzić na bieżąco to, czego Wam aktualnie potrzeba. Generalnie bardzo fajny trik Wam pokażę, jeżeli chodzi o refundowanie tych nodek, bo w PoE 1 było tak, że musieliście po prostu cofać całe drzewko, ponieważ z góry mieliście narzucone atrybuty w danym miejscu drzewka. Tutaj jest troszeczkę inaczej, mianowicie nie musicie cofać sobie całego drzewka, żeby sobie zrespekować na przykład ten punkt albo ten punkt. Wystarczy, że klikniecie i możecie sobie przeklikać na przykład na strength i zostawić tak, jak jest. No mi akurat nie jest to potrzebne, więc sobie wrócę, aczkolwiek myślę, że Wam się może przydać chociażby podczas levelowania, kiedy potrzebujecie dodatkowych 5-10 punktów danego atrybutu. Kolejnym tematem, który chciałbym poruszyć, jeżeli chodzi o drzewko umiejętności, są to keystony. Keystony określane jako takie większe modyfikatory, które zazwyczaj wpływają na to, że wasza postać staje się mocniejsza albo pewien aspekt w buildzie zmienia się na taki, jakbyście tego chcieli. Ja dla przykładu używam Keystone Resonance, który podmienia mi Frenzy Charge na Power Charge, co pozwala w dalszym stopniu używać umiejętności, których normalnie bym nie mógł. Jeżeli chodzi o keystony, są to zazwyczaj notki, które dużo zmieniają i jest ich oczywiście mniej niż tych mniejszych, pojedynczych, nawet końcowych modyfikatorów. Kolejnym aspektem, który musimy sobie poruszyć, jeżeli chodzi o drzewko umiejętności, jest to oczywiście ascendancja. Jeżeli chodzi o mnicha, tutaj mamy do wyboru dwie ascendancje i jest to albo Invoker, którym ja gram, czyli ascendancja skierowana, ukierunkowana na skille elementale w głównej mierze, czyli Cold oraz Lightning, oraz Acolyte of Chayula, który w pewnym stopniu bazuje na Chaos Damage'u. Każde drzewko ascendancji bazuje na 8 skillach, których nasza postać musi doświadczyć, aby stać się dużo silniejszą. Jeżeli chodzi o odblokowanie ascendancji, poznajecie to na około 20 poziomie, wykonując albo pierwszy Dean Baria, czyli Trial of Sekhemas, gdzie przechodzimy z pokoju do pokoju, Ewentualnie możemy zrobić Inscribe Ultimatum, czyli przechodzimy sobie przez Trial Mastera, który podrzuca nam kłody pod nogi co pokój. Jeżeli chodzi o prowadzenie drzewka, chcemy zazwyczaj podzielić sobie te końcowe punkty, końcowe notki, do których dążymy, 50 na 50, 60 na 40, 70 na 30. Mowa tutaj oczywiście o obrażeniach oraz defensywnie. I tak jak w tym przypadku mamy notkę końcową Deadly Force, która daje dodatkowe obrażenia, jeżeli zadamy krytyczne uderzenie. Oraz tak jak tutaj na przykład mamy dodatkowego Energy Shielda za każde 12 Evasion ratingu na naszej klacie. Jeżeli chodzi o travel notki, czyli notki, które doprowadzają nas do tych końcowych, są to zazwyczaj atrybuty, których musimy skrzętnie pilnować, abyśmy mogli używać naszych przedmiotów oraz skilli. Kolejną rzeczą, o której chciałbym porozmawiać, są to oczywiście sokety, jeżeli chodzi o nasze kamienie. I tutaj możecie umieścić tak naprawdę kilka rodzajów kamieni. Przede wszystkim taki zwykły, prosty, który ma na sobie modyfikatory, które w jakimś stopniu pozwalają rozwijać waszą postać do endgame'u. No i wsadzamy sobie taki kamień do socketu, no i on zaczyna swoje działanie. Występują również w grze Time Lost, te jewele, które mają dany obszar działania. No i tak jak w tym przypadku możecie sobie zobaczyć, że radius to jest small i jeżeli ja umieszczę taki kamień w tym sokecie, to w tym obszarze ten kamień będzie działał. Co to robi? Mianowicie w danym obszarze dodatkowo notki, które tutaj macie, dają jeszcze więcej modyfikatorów, co pozwala w mniejszym lub większym stopniu na zmianę waszych obrażeń, waszej defensywy czy takiego quality of life, takiej przeżywalności. Mam nadzieję, że trochę Wam się rozjaśniło to, w jaki sposób prowadzić Waszą postać. Jeżeli dalej macie jakieś wątpliwości, możecie podejrzeć sobie konkretny build, który Was interesuje oraz to, które punkty w drzewku inwestować. Z biegiem czasu już będzie to dla Was intuicyjne. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Zapraszam na streamy i do usłyszenia.